Słowo Boże wielokrotnie ukazuje nam straszne czasy. W różny sposób możemy sobie to wyobrażać. Sami przeżywamy lęk przed apokaliptycznymi wizjami. Ale, tak jak czytamy w dzisiejszym fragmencie, Pan jest ucieczką swego ludu i mocą synów Izraela. Ostatecznie to zawsze Bóg zwycięża. To zawsze Jego piękno, dobro, miłość, które są z Boga, to one zawsze zwyciężają. Prorok Joel mówi: i poznacie, że ja jestem Pan, Bóg wasz. Kiedy więc widzimy to wszystko, co trudne, złe wokół nas, wyznawajmy nieustannie wiarę w to, że to Bóg jest Panem, że Bóg jest zwycięzcą.